Ciekawe, co jeszcze kryją stare strychy i stare piwnice. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapewne uważny widz mojego kanału przypomni sobie całkiem niedawno zresztą zrealizowany odcinek, który był niejako apelem. Chodziło generalnie o poszukiwanie starych pamiątek sportowych. Oczywiście te najbliższe sercu to są pamiątki żużlowe. I powiem tak, nie spodziewałem się, że pewne rzeczy mogą wydarzyć się zdecydowanie bardzo szybko. Bodajże chyba 2 dni lub 3 dni po emisji całkiem przypadkowo odezwał się do mnie pewien kolega z pewną propozycją. Mówi, że po prostu w mieszkaniu, które odziedziczył po zmarłym tacie, kiedy przyszedł czas na porządkowanie strychu, piwnicy, natknął się na pewien bardzo tajemniczy przedmiot. On domyślał się po prostu, co to jest, bowiem jego tata był kibicem Speedwaya od zawsze. Z tym, że nie miał kompletnie zielonego pojęcia, w jaki sposób ów przedmiot trafił w ręce jego taty. Nie wie, czy to była znajomość z zawodnikiem, czy zawodnik po prostu gdzieś na jakąś aukcję kiedyś po prostu przeznaczył ten przedmiot i w pewien sposób stał się on właścicielem. To, o czym dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jest to puchar. Później będzie go dokładnie, ładnie widać. Przepiękny grawer. Nie było to tak proste dla mnie pełna identyfikacja, bo to, co tutaj najbardziej się rzuca, jest oczywiście słowo Speedway, jest data dzienna, do tego miasto Zagrzeb. I jak te wszystkie elementy tej układanki poskładałem, tak mówiąc kolokwialnie, do kupy, okazało się, że ów przedmiot jest to puchar za zajęcie trzeciego miejsca w ćwierćfinale kontynentalnych eliminacji do Mistrzostw Świata w 60 roku. Odnalazłem wyniki zawodów właśnie, które odbyły się w Zagrzebiu 22 maja 1960 roku. I ku mojemu zdumieniu Puchar ten należał do zawodnika pana Joachima Maja. Cała postać tego żużlowca zasługuje na osobny odcinek, także dzisiaj tylko skupię się na samym tym pucharze, na tym przedmiocie. Całe podium należało do Polaków właśnie w tym turnieju. Pierwsze miejsce zajął tam Florian Kapała, drugi był Jan Malinowski, a trzeci Joachim Maj. Ciekawostka, cała trójka zgromadziła po 14 punktów, a więc gdzieś tylko jedno oczko zostało zgubione bodajże na innych zawodnikach. Nie rozgrywano biegu dodatkowego, bowiem przechodziła tam chyba ósemka zawodników, z tego co dobrze pamiętam, do półfinału. Pan Joachim oczywiście w tym półfinale wystartował, miał on miejsce w Monachium, siódme miejsce zajął tam, co pozwoliło mu przejście kolejnego szczebla eliminacyjnego. Tym razem dostał się już do finału kontynentalnego. No niestety tam nie poszło już zbyt fajnie. 16. miejsce, tylko jeden punkt, ale to nie umniejsza dokonań tego zawodnika na arenie międzynarodowej. Tak jak wspomniałem, na pewno stworzę osobny, bo szukając tych informacji, między innymi o tym pucharze, natknąłem się po prostu na całą historię tego zawodnika. Naprawdę niesamowita ilość zdobytych medali, to zresztą dajmy temu chwilkę czas, na pewno taki odcinek powstanie. Także okazuje się, że on nie wiedział absolutnie o istnieniu tego pucharu, dopiero porządkując właśnie piwnicę, natknął się na ów przedmiot. I znów ponowny mój apel, ponowne zapytanie. Co jeszcze kryją stare strychy, stare piwnice? Wiem, że to jest temat ciężki, bo zapewne jako małe dzieci każdy z nas bał się piwnic, strychów, otoczony jeszcze aurą tej tajemniczności poprzez rodziców, że oj, tam nie idź, bo tam cię coś zje albo coś w tym stylu. Niejednokrotnie byliśmy w ten sposób straszeni. Dzisiaj, kiedy już każdy osiągnął pełnoletnią już dorosłość, naprawdę nie bójcie się, tam <laughs> na pewno nie straszy i nic nikogo nie zje, a być może natkniecie się na niesamowite pamiątki, być może pamiątki rodzinne, a być może pamiątki przypadkowo w jakiś sposób zdobyte przez wcześniejszych właśnie właścicieli. Jest to niesamowita sprawa. Fajnie, że te rzeczy nie przepadły.
Fajnie, że są tacy ludzie, którzy chcą się tą historią, tymi przedmiotami podzielić. Szybko dogadaliśmy po prostu warunki tego przekazania. Grzegorz, jestem bardzo Tobie wdzięczny za ów przedmiot. Wszystko ma pełen, że tak powiem, układa się w całkowitą układankę, bo pasuje. Pan Joachim Maj był zawodnikiem Rybnickiego Rowu praktycznie przez całą swoją karierę zawodniczą, odliczając tylko pobyt w wojsku, gdzie udał się do Wrocławia. Grzegorz również pochodzi z Rybnika, tata mieszkał w Rybniku, a więc wszystkie te elementy po prostu pasują do siebie. Niejako spowodowany tym pucharem, tym przedmiotem, który właśnie otrzymałem od niego, odnalazłem u siebie, pamiętałem, że kiedyś zdobyłem to z kolei na jakiejś aukcji, przepiękny metalowy talerz, tak jak tutaj to w tej chwili widać. Puchar Rowu Rybnik z 20 października 1965 roku. I tu teraz jest rzecz, której no niestety nikt już nie jest w stanie, że tak powiem, rozwiązać tej zagadki. Turniej, który odbył się właśnie w Rybniku. Bardzo mocna obsada, czołówka polskich zawodników została tam ściągnięta. Takie patery dostawali zarówno zawodnicy pamiątkowe, działacze, no jakieś osoby oficjalne. Nie wiem, kto wcześniej był właścicielem tego przedmiotu, bo kupujący też nie znał tej, przepraszam, sprzedający też nie znał tej historii. Mówił tylko, że tata tam od kogoś dostał i prawdopodobnie ten pan był zawodnikiem, który brał udział w tych zawodach. Dla pełnego porządku powiem, że tak, zawody, nie wiem, czy to przypadek, czy nie przypadek, wygrał właśnie pan Joachim Maj. Z kompletem prawie, wtedy były tylko po cztery biegi, bo to była zawody, chyba było 13 zawodników, o ile się nie mylę. Joachim Maj punktów 11, drugie miejsce Stanisław Tkocz i trzecie Antoni Woryna. Cała trójka zawodnicy Rybnickiego Rowu. Także nie wiem, być może też całkiem przypadkowo tą paterę ta osoba, o której mówię, też być może otrzymała właśnie od pana Joachima. No nie wiem. Tego niestety się już nie dowiemy. Także szukajcie. Życzę fajnych, fajnych że tak powiem, odkryć domowych. Być może one zasilą wasze zasoby, ale jeżeli naprawdę nie będziecie mieli co z tym zrobić, dajcie znać. Na pewno dogadamy się, być może posiadam pamiątki, które możemy sobie wymienić. Chętnie pewne rzeczy jestem w stanie odkupić, ale to już temat jest, że tak powiem, poza filmowy. Także jak coś znajdziecie, dawajcie znaka, po to nawet, żeby się pochwalić, że film mój spowodował, że ruszyliście po prostu na takie poszukiwania. Tak nie bójmy się pójść do starych piwnic i na stare strychy. Cześć!